Ostatnio zostałem zbanowany na anarchii przez coś, czego kompletnie się nie spodziewałem. Było to powiązane z pewnym bugiem, o którym potem wam opowiem, a teraz wróćmy do samego początku, czyli momentu, w którym dołączyłem na serwer podczas nowego eventu. Dobra, więc witam wszystkich na anarchii. Myślę, że zaczniemy sobie od wylosowania talentu. No właśnie, talenty to nowe umiejętności wprowadzone na anarchię wraz z nowym eventem. I zobaczymy, co tutaj dostaniemy w tym momencie. Kosz za darmo, kliknij, aby rozpocząć losowanie. Co tu się dzieje? Co my tu mamy, co my tu mamy? Nie wiem, o co chodzi w ogóle, powiem wam. Jakieś tarcze dostałem, mistrz, wylosowany talent. Nie wiem, co to robi, jak mogę to sprawdzić? Naciśnij F, aby na 2 sekundy stać się całkowicie odpornym na wszelkie obrażenia. Gdy wylosowałem talent, postanowiłem udać się w RTP, aby otworzyć skrzynię tajemnic, którą dostałem w prezencie od Shogiego. Dobra, a więc jestem już na RTP i w tym momencie możemy sobie otworzyć dwie skrzyneczki, jak one się nazywają, w ogóle skrzynię tajemnic. Myślę, że nie ma co się w ogóle ociągać i możemy przejść do otworzenia pierwszej skrzyni tajemnic. Co tu się dzieje w ogóle? Co to jest? Co tu będzie? Co tu będzie? Co to jest? Kamień kowalski. 6 kamieni kowalskich. Jak widzicie, drop z pierwszej skrzynki nie był za dobry. Jednak została mi jeszcze jedna i to w niej pokładałem nadzieję. Myślę, że możemy od razu przejść do drugiej. Też nie ma co się ociągać i może trafimy coś lepszego. Jest tu na pewno więcej ciekawych itemów w puli, ale zobaczymy, co trafimy. I będzie to kostka Rubika. 16 kostek Rubika. Szczerze wam powiem, nie wiem, ile to jest warte. Zaraz sobie sprawdzimy. Myślę, że jakoś bardzo tanie te kostki Rubika nie są, także może okazało się, że jest to dobry traf. Jedna kostka Rubika kosztuje 30 tysięcy, a my mamy tych kostek 16. Po otworzeniu skrzynek, nie wiedząc jeszcze o tym, że zostałem zbanowany, postanowiłem przetestować nowy tryb na anarchii. Obrona anarchii. Wchodzimy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ciekaw jestem. No co, no będziemy bronić anarchię na pewno, będziemy bronić tutaj anarchicznych ziomeczków. 3, 2, 1, tak. Dobra, co my tu mamy? Sklep jakiś. A żeby sobie kupować rzeczy w sklepie, no to trzeba mieć coiny. Tu są, widzę, jakieś wieśniaki. Zakładam, że musimy ich bronić przed tymi zombie, co tu idą. Okej. Jak mogliście zauważyć, nowy tryb na anarchii polega na obronie villagerów przed zombie, a jeśli wszyscy osadnicy zginą, gra się kończy, a ja przegrywam. Patrzcie, on hituje, a ja mu kradnę. I temu też. <laughs> To było mega mądre, myślę. Myślę, że mogę tak w ogóle działać. Dobra, hitnijcie go. O. Ty, hitnął mnie. Dobra, nie zabiłem go, trudno. Myślę, że dobrym rozwiązaniem byłoby zjedzenie sobie czegoś. Mogę te ciasto jeść? Mogę. Mega spoko. 850 już mamy tych monet. Kupimy sobie coś za to. Ta siekierka z Sharpnessem 2 będzie naprawdę spoko.
O! Zwycięstwo, ukończyliście wszystkie fale. Po ukończeniu gry zostałem przeteleportowany na spawna oraz otrzymałem 160 cyrkowych baloników. Tylko dostaję to 160 baloników z tego co rozumiem, także średnio bardzo. I co, i to tyle, tak? No to czy to było warte granie tyle czasu, żeby dostać tak mało baloników? Nie wiem, nie wydaje mi się. Jak się nie ma co robić, no to spoko w sumie. No dobra, dobra. Uznajmy, że to nie było najgorsze. Gdy skończyłem grać nowy tryb na anarchii, postanowiłem udać się na strefę eventową, aby zebrać więcej baloników. Ale do czego one mi są potrzebne? Cyrkowe baloniki możemy wykorzystać na dwa sposoby. Otworzyć i otrzymać losowe podstawowe przedmioty lub uzbierać ich 999 i wymienić je na skrzynię tajemnic, w której mogę trafić takie przedmioty jak elytra czy różdżka iluzjonisty. Dobra widzowie, a więc wchodzimy sobie na strefę eventową, sprawdzamy, co się tutaj dzieje. Może coś tu przyszpącimy, może coś tam zbierzemy, zobaczymy, zobaczymy. Generalnie to muszę szukać jakichś mobków. Dobra, co tu się dzieje? Clown Maciuś. Dobra, walimy go sobie. I mamy dwa cyrkowe baloniki. Podczas zabijania mobków na strefie eventowej spotkałem sojuszniczego gracza, który rzucił mi balona. Co ty tutaj, jajo, ode mnie chcesz, bratku? Co ty chcesz? Ej, yo, dzięki jajo za donata, bracie. Dzięki za donata. Shoutoucik dla ciebie, big shoutout.
No witam cię, kamracie, z tej strony Shoger.
Okej. Big shoutout za to.
Co dzisiaj robimy, widzowie? Słuchajcie, dzisiaj idziemy sobie na strefę i będziemy się tam wszyscy ruszać i zbierać cukrowe cukieraski.
Będziemy się tam wszyscy ruszać.
<laughs>
Jezus, no i co ty ode mnie, gościu, chcesz, no? Czemu on mi w ogóle takie hity daje, o co chodzi? W tym momencie zaatakował mnie gracz, który nie był do mnie przyjaźnie nastawiony. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że to on przyczynił się do mojego bana. Nie no to jak chłopie koksy, to mi się nawet z nim bić nie chce, no bo to jest bez sensu. Ja stąd idę po prostu, no jaki to ma sens? No? Chłopie koksy na strefie eventowej, to jest niesamowite. Mimo to, że próbowałem od niego uciec, on nie odpuszczał, aż czasem mój set zaczął padać. Ja stary, już możesz mi odpuścić, bo mi cały set padał, naprawdę mi się tak nie chce z tobą bić. Dobra, bania ci dosłownie, gościu. Odpuść se. To kurwa. Czemu on mnie zabił? Czemu ja straciłem itemy? Jak widzicie, zginąłem. A to przez to, że ten gracz użył na mnie różdżki, która na tamten moment zadawała 7 serc, a na dodatek był z nią powiązany bug, który powodował utratę przedmiotów pomimo bycia na bezpiecznej strefie. Ty stary, słuchaj tego. Byłem na strefie bezpiecznej i wywaliłem się, gościu mnie zabił i itemy straciłem.
Czekaj, <laughs> co się stało?
No byłem na bezpiecznej strefie, no i normalnie gościu mnie zabił i sypnąłem i serce straciłem.
Ale jak to, że na bezpiecznej strefie?
No.
To przecież musiało się coś chyba odwalić, nie?
Nie wiem, jakąś różdżkę miał i mnie schitował nią i zginąłem. I bez itemów jestem.
A to może jakiś błąd, to weź to może, no nie wiem, na centrum pomocy zgłoś czy coś. Weź sobie podbij na kanał do nich.
No w sumie chyba tak muszę zrobić, no. Jak powiedziałem, tak też zrobiłem. Udałem się na strefę pomocy w celu zgłoszenia buga i prośby o backupa. Jednak tam, po pokazaniu klipu, dostałem informację, że widzę niki przez ścianę i używam niedozwolonej modyfikacji na serwerze, za co dostałem bana i powiedziano mi, że nie dostanę backupa.
Ej, a ty wbijasz na tą anarchię, czy nie?
No, stary, nie mogę, bana mam.